Dobra. Jesteśmy w Singapurze, jednym z tygrysów azjatyckich. Jedna z największych e, gospodarek świata w sumie. Można sobie wyobrazić, że P K B wzrosło im w jednym kwartale zeszłego roku o czterdzieści trzy i pół procent. Coś takiego w Europie jest po prostu nie do pomyślenia. Jeden z najbogatszych krajów, jeden z najdroższych krajów do życia. Spędziliśmy tu już ładnych parę miesięcy, więc trochę o nim wiemy. To jedna z głównych ulic, Orchard Road, gdzie ludzie bardzo, bardzo często przychodzą na zakupy do luksusowych sklepów, na przykład jak ten lub tamten po drugiej stronie ulicy.
Gaki?
Tak, Gaki. Ym, poziom życia w Singapurze jest bardzo, bardzo wysoki, ale oczywiście nie wszyscy są bogaci. Są ludzie, którzy zarabiają tutaj śmieszne pieniądze na poziomie na przykład stu złotych dziennie, za które po prostu nie da się tutaj przeżyć. Są ludzie, którzy zarabiają nawet znacznie mniej. Ale są głównie imigranci z Indii, Bangladeszu i tego typu zabawnych krajów. Przeciętny Singapurczyk żyje na poziomie dziesięciokrotnie lepszym niż przeciętny Polak. I no widać to zwłaszcza tutaj. Wyobraźcie sobie, że samochody, które tutaj widzicie, są w cenie trzy razy wyższej niż te samochody, takie same samochody w Polsce. Po prostu są obłożone mag- magicznymi podatkami wręcz, bo co najmniej sto procent cła plus podatek, plus jeszcze gigantyczne opłaty drogowe i plus sama rejestracja, która kosztuje osiemdziesiąt tysięcy dolarów, a dla informacji jeden singapurski dolar to około dwóch złotych. Singapur głównie utrzymuje się ze słynnego portu. Położenie geograficzne powoduje, że jeżeli się płynie statkiem, to niestety trzeba płynąć koło Singapuru. Opłaty portowe są bardzo, bardzo wysokie, ale port jest chyba najnowocześniejszy na świecie. Poza tym oczywiście banki, które generują gigantyczne zyski. O, a potem te zyski są właśnie wydawane w takich sklepach jak ten. Podatki dochodowe w Singapurze są śmiesznie niskie, bo na poziomie dziesięć procent, chyba nawet mniej.
Także jest to jeden z takich bardzo atrakcyjnych krajów do ulokowania swoich oszczędności.
No i do odwiedzenia.
No i do odwiedzenia. Klimat jest tropikalny. Każdego dnia jest powyżej trzydziestu stopni Celsjusza. Dzisiaj słońca za dużo nie ma, bo jest dosyć pochmurno i dosyć często pada deszcz. Ale to właśnie ten moment. O, co ten facet tu wyprawia, zobacz. Tego to nawet ja nie rozumiem. A, wszystko jedno. No, Singapur się rozwinął bardzo szybko, jest pełen różnych narodowości. Powierzchnia Singapuru jest na poziomie dowcipu, a zaludnienie na poziomie dramatu. <laughs> Jest tutaj tyle ludzi, że po prostu ciężko czasem wytrzymać.
O, patrz na to tam.
No, trafiliśmy na jakiś ciekawy dzień, bo tu coś dużo się dzieje. Ta pani gra na jakimś dziwnym garnku.
Na łoku.
Gra na łoku, no. Albo na tym. Na grillu. Tylko że zamkniętym. A swoją drogą bardzo fajne.
Fajnie.
Hmm. Tak, jeżeli ktoś myśli, że Polska jest trzydzieści lat za krajami rozwiniętymi, to wystarczy spojrzeć tutaj i dochodzimy do jakiego wniosku? Że jesteśmy za krajami rozwiniętymi ile lat?
Sto.
Najmniej sto. No, główną rozrywką Singapurczyków są zakupy, ponieważ kraj jest mały, ale bardzo, bardzo zamożny. Uważam, że żyje im się dobrze. Co prawda pracują długie godziny i ciężko, ale nie mają źle. No właśnie tak. To jest to, co oni robią ze swoimi pieniędzmi. Wydają na bardzo drogie produkty luksusowych firm europejskich. Bardzo dobrze, niech pieniądze płyną do Europy. Hmm. Na końcu Orchard Road jest słynne miejsce Orchard Towers, którym, o którym nie wspomnę, gdyż jestem żonaty. Ale możecie sobie sprawdzić na Google, o co tam chodzi. Teoretycznie chodzi o zakupy.
A praktycznie
Chodzi o, o rozrywkę, która raczej jest zarezerwowana dla dorosłych. Przynajmniej powinna być. E, no właściwie to nie jest najlepsze, bo nie uważam, że seks biznes jest bardzo dobry. O, przepraszam, wygadałem się. A teraz jesteśmy przed Ion. Tak jak wspominałem, jest to bardzo, bardzo fajne centrum e, handlowe, których jest po prostu tutaj tak wiele, że ciężko je wszystkie spamiętać.
Może zostawię chwilę bez komentarza. Chociaż nie, powiem, tutaj ta część jest przeszklona, jest bardzo interesująca. Teraz w ciągu dnia tak super tego nie widać, ale na tej części przeszklonej jest wiele rzeczy wyświetlanych cały czas. Zwłaszcza w nocy to daje bardzo, bardzo fajny efekt. Podejdźmy kawałek dalej, zobaczmy, co tam się dzieje. Ale tylko wspomnę, że po drugiej stronie ulicy jest Marriott. Niestety jest remont, także dokładnie nie uda się go nakręcić. Jest to Marriott tutaj w Singapurze. Bardzo fajnie wygląda. O, Monk. Macie Monka. Dziwnie się na mnie popatrzył, chyba mnie nie lubi. Dior, Louis Vuitton, Gucci, no te wszystkie bardzo, bardzo drogie firmy. A tak przy okazji pokażę, ile ludzi jest zawsze w tym sklepie. Często, żeby do niego wejść, trzeba stać w kolejce. Tutaj jest zasadniczo pobieżnie wyjście raczej. O, właśnie kolejna pani wychodzi. Byłem w szoku, bo raz tej czekałem, żeby wejść do sklepu pół godziny.